It was a tough job, but we finally have Morello where we want him. Now one last step remains.
Tak.
Eliminate him. In his sections of the city, there's theft, robbery, blackmail, illegal lotteries, gaming rooms, and whorehouses appearing all the time. But what's the biggest problem?
Wszystko. Narkotyki.
Drugs?
Horseshit.
No?
The problem is that we don't get a cent out of it. That'll change as soon as we get rid of Morello.
<laughs>
His organizational collapse and all those small-time cheats, thieves, and criminals will kill each other without anybody over there to maintain order.
Tak jest. Mhm.
Today, we can finally remove that bastard once and for all.
Mhm. Mhm.
Paulie has come up with a plan.
O Jezu.
That's right.
Poli, jak ty coś wymyśliłeś, nie?
What my informants tell me, we have one chance to get this guy. Morello watches his back and almost never shows himself in public.
Tak.
Goes everywhere in his bulletproof limo, clammed up like some seashell.
Mhm.
But today he's coming out. He's going to theater to do some socializing with the creme de la creme of Lost Heaven. And we'll be there to show him something too.
Tak.
Isn't this a bit risky?
It's risky, but this is our only opportunity to waste him in public and show everyone our power.
Tak.
We'll do it like this.
Our power.
Wait in front of the building till the end of the show. People will start coming out, so there'll be a lot of confusion. With Morello trying to make his way out, his gorillas won't have much of a chance to notice us before we hit him. Make sure you don't draw any attention to yourselves, so no shooting. Pull your weapons when you see him.
Mhm.
I hope I still recognize him.
Shouldn't be hard. Morello likes to wear his white suits.
Tak.
Not many people wear them these days.
Aha.
Each of you get a Thompson or Lupara from Vincenzo. Wait out in front of the theater on Central Island until Morello comes out. Then go to it.
Dobra.
The performance ends at 9 o'clock, so make sure you're there on time. It should work out fine, so don't come back without his head.
No dobra.
Okay, boss, let's get to it.
Marynarze? Witaj, panie marynarzu. A popykałbym w bilard. Co tam?
If you have the chance to say something to that bastard before you waste him, tell him that I'm not like poor old Peppone, and that this is for him.
Tak.
Sorry, boss?
He'll know what I mean. We have a few unfinished scores from the old days.
No dobra. Nie ma problemu. Pepone. O, jak tu tłumnie. Luigi cały czas wyciera te kieliszki. Siema, Luigi. Spoko, spoko.
Aha. Nie ma problemu. No dobra. To idziemy zobaczyć, co tam się wyprawia. Dobra, najpierw idziemy do Vincenzo po jakieś spluwki. Chłopaki gdzieś tam już są i pewnie tu na mnie czekają. Hejo!
Vincenzo, today we need some real heavy artillery.
Dawaj armatę!
We're gonna rub out Morello.
Well, I think 600 shots per minute from an old Tommy gun should do the trick.
Dawaj Tomiego. Tylko dwa, bo jesteście debilami.
At the same time, we could stick to the ancient ways and use a more traditional Sicilian weapon for a job of this size.
Te, oni se wzięli Thompsony, nie? A ja dostałem to gówno. Naprawdę? Ja pierdzielę. Nie lubię tej broni. Vincenzo, słuchaj.
Sorry, Tom, I got some work to do.
Dobra, teraz masz pracę, tak? Mhm, ja zgłaszam totalny sprzeciw. I kurczę, prawdopodobnie ten odcinek też się zacznie. Powinien zacząć od jakiegoś mojego wstępu. Także przepraszam, jak nie było wstępu. Nie wiem, jak to wyszło w montażu z ostatnim. Czekaj, ja mam tutaj dwóch downów. Nie mogę wziąć fajnej sportowej furki, tak? Bo są ziomki. Karawan. Dobra, sami, sorry, ale ty idziesz w karawan, nie? Nie, no weźmiemy tamtą furę. Chwila, ta jest czteroosobowa? A w życiu. Dobra, bierzemy tą. Ładny niebieski kolor. To prawda, nie każda morda pasuje do Forda. Chłopaki nie mogą się ogarnąć, gdzie który wsiada, no ale spoko. Nie wiem, czy Ralphie nie dałby nam coś czegoś nowego. A, tam, trudno. To idziemy łyknąć trochę sztuki. Na razie to łyknąłem płot. Dobra, śmietanka na kawie. No zobaczymy, czy zabijemy pana Morele. Dobra, to widzimy się przed tietrem.
Shit! He's leaving already.
That damn show must have finished earlier. That silver limousine, catch him!
No dobra, to go gonimy. Wiedziałem, że jak Poli wymyśli plan z tej mojemu ograniczenia, to coś pójdzie nie tak. Ej, ale nie strzelaj do tej pani, Poli. Ja pierdzielę, ostrzelał ten. Ole przyspidował! Aha, w co ty strzelasz, ziomek? Dobra, jedziemy, jedziemy. No, wiedziałem, że coś pójdzie nie tak i że to nie będzie prosta misja. Zresztą czarne chmury się zebrały, nie wiem, czy widzicie. Jeszcze tak, popatrzcie, no, widzicie jakie czarne chmury? Ja pierdzielę. No, oczywiście, tamten zapierdala. A to jak zwykle mnie się czepiają. Ci wystawili te bronie, no strzelaj.
Dobra, gazujemy, gazujemy. Ten tam, zobacz, jak ładnie to zrobił. Dobra, mi też się udało. Brrr. Jakieś przebitki, kurczę, syreny policyjnej. Co, znowu będziemy się w dokach strzelać? Ten za tramwajem się schował. Patrzcie, my to zrobimy tak. Mamy policję na ogonie. Uff. O, policja ma zakaz wstępu tutaj. O kurczę. Ścigaj i zabij Morello. Nie wiem, czy ścigać go do końca. Ej, chłopie, ale przeszkadzasz mi. A ty przygazuj tym gównem. Jakbym miał tą sportową furkę, no. Ale nie, musiałem wziąć Poliego i sama. Zresztą Poli wymyślił plan. O, stamtąd też uciekaliśmy. Dobra, gazujemy. Nie wiem, czy ja mam go zatrzymać, czy mam go tak ścigać. No, spróbujemy opcji ze ściganiem. Nie wiem, do czego nas to zaprowadzi. I czy gdzieś nas to zaprowadzi. Dlaczego on mu tak zjechał, co? O ile dobrze pamiętam, tam też byliśmy. <laughs> A może trzeba go zatrzymać? No ale on tak zapierdziela, że szkoda gadać. Myślałem, że tam ślepa uliczka jest. Patrzcie, kurczę, pieprzonego driftowca. No! Już myślałem, że betonowe będą te znaki. Ja pierdzielę. Górska wycieczka. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy ja to dobrze robię. Wypadł Janusz. Albo chłopaki nie potrafią go zestrzelić. Jakby Vincenzo dał nam bazukę. No i co, gdzie oni znikli? No nie, nie mówcie, że będę musiał to ciąć. Może gdzieś tam w las uciekli. To one more time. No ale to nie wyciśnie więcej. Jak ja mam go złapać?
Ja pierdzielę. Myślę, że gdzieś tam w las on pojechał, kurczę, jak ten debil. No dlaczego oni im tak zjeżdżają? Oni mają tryb policji, tylko syreny nie mają włączonej, naprawdę. <laughs> Sztuczne utrudnienie. O, patrzcie, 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 dogonię go. No prawie 150 posuwam. Mapy tu nie ma. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. O, oczywiście, nie? Musiał mnie przyhaczyć. Ajajaj. Ajajajajaj. Nie wiem, jaki samochód mógłbym wziąć, żeby to szybciej jechało, ale... Chwila, trzeba popatrzeć, gdzie oni tutaj uciekają. Tu w lewo. Aha, i tam jest. Cały czas ich widać jeszcze. Ale co prawda to gówno nie chce się rozpędzić. No ciśnij, Janusz. Ciśnij, ciśnij, ciśnij. Nie wiem, podjedziemy do jakiegoś następnym razem garażu, nitro zamontujemy. Czyli nie pojechali w las. Uciekli już? Dobra, jeszcze ich widać. Uff. No dobra, głupim fuksem ich złapaliśmy. Znaczy dogoniliśmy. Bo do złapania to jeszcze widzę daleka droga. Nie wiem, czy tu się uda. Dobra, namierzam. A, czyli jednak tak miało być.
Brake! Hit the brake!
Wystarczy ich popchnąć, chłopaki. On i tak pewnie przeżyje. No gazuj to mi, gazuj. No, sam na to wpadłeś? Ja uważam, że on przeżyje.
You think he's dead?
Well, I guess so, yeah.
Oh, Christ.
Stabat Mater Dolorosa.
Well, he's definitely dead now.
No ja nie byłem tego taki pewny. Ja myślę, że to cyborg.
Let's go.
Okay, let's go.
Aczkolwiek myślę, że Don się za to wkurzy. Mówił, że to ma być publicznie wykonana egzekucja. Aha, do Lukasa można wjechać znowu. No dobra, to zróbmy, moi państwo, tak. Ja się tu chyba z wami pożegnam. Zobaczę, co tutaj trzeba. Chwila. Dobra, bo mam palce kiepskie. F1. Wracaj do balu, możesz po drodze odwiedzić Lukasa. No dobra. To zróbmy tak. Ja tu powiem wam serdeczne do widzenia. Dziękuję serdecznie za uwagę i takie tam, nie? Do zobaczenia w następnym odcinku. Bawcie się ładnie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Jak to kiedyś zwykłem mówić. I jadę prosto do Lukasa i widzimy się w następnym odcinku u Lukasa. No. Także bawcie się ładnie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym nagraniu. Na razie.